Cześć, witam Was w kolejnym odcinku grą naszą baronową Disciples 1. 97 dzień. Jako rzeczy prawilny nosacz. Nad tym trzeba było troszeczkę usiąść i pomyśleć, bo tutaj z jednej strony są takie dwa dylematy. Chcę tego gościa jak najbardziej teraz przygnieść do fotela, a z tym chciałbym zawrzeć przymierze. No i ostatni czar, jaki tam sprzedaliśmy, to była lodowa tarcza. No i będziemy oferować kolejny.
Yes.
Natomiast tak, przemyślałem całą w ogóle taktykę. Na razie to miasto chyba się oprze ewentualnym najeźdźcom, no, o ile nie pójdą jakieś wrejty, zobaczymy. W każdym razie różdżkarką będziemy blokować za chwilę. Natomiast problemem pozostaje ten koleś i w ogóle trzeba jakoś ogarem <clears throat> tutaj zablokować. Dlaczego w ogóle tym ogarem chcę uciec? Ano dlatego, że prawdopodobnie bot będzie chciał mi zdjąć tą rózgę, a ja tego mu nie chcę mu na to pozwolić.
Exio Ictus.
Więc tak, troszeczkę zaryzykuję, wyjdę sobie tutaj baronową.
Again.
Podejrzewam, że tu używa zbroję i tak może pójść, ale lepiej być bezpiecznym niż nie.
Eius noctis Orio.
Bohater ten do miasta oczywiście, on ma sztandary. Podejrzewam, że później sobie weźmie te sztandary od baronowej. Zobaczymy jeszcze. Dobra, broń się.
Your request?
Ty kolego, rób wszystko, żeby jej uprzykrzyć tutaj najbardziej życie, żeby po prostu ona musiała się wycofać. Więc co robimy? Żadne z tych akcji, tylko duelki. Oczywiście będzie paraliżować. 70% to taka. Oczywiście wszystko trafi. Jedyna szansa, kiedy mógłby jej coś zrobić i oczywiście pudło. To jeszcze raz. O! Jest! Wspaniale. I teraz ona będzie się czołgać. O ile ma miksturę życia, no to myślę, że i tak musi iść do miasta. Ale to spoko.
Exio Ictus.
Natomiast tak. Potrzebujemy zdobyć przychylności jak najwięcej tego bota, więc, bo ona może pójść w diabły w kilka sekund, więc zrobimy tak, że po prostu
Your request?
Tą Pendiubap, ja źle czytam znowu. Pendujab. <laughs> Znowu, kolejne co źle czytam. No dobra, otruwamy szkielecika. Mógłbym bohaterkę, ale lepiej by to na tym wyszło. No dobra, trudno. W każdym razie jest co nieco. I teraz tak.
Eius nocte exorio.
Ten bohater musi zdziałać cuda. Przede wszystkim musi rzucić sobie ten czar. 33 jakby procent zbroi. Teraz pytanie jest zasadnicze. Co my możemy takiego zrobić, żeby tego bota tutaj nie zniechęcić do siebie, a żeby nie pozwolić mu też wejść? Ja bym najchętniej puścił piekielnego psa właśnie w tym miejscu i zobaczył, co z tego wyjdzie, no bo nikt choćby chciał, nie przejdzie.
Eius nocte exorio.
Ale coś mi się zdaje, że on będzie zmuszony niejako go zaatakować.
Sanctuara ilior.
Więc zobaczymy. Tak, ty masz 73 zbroi. No to jest całkiem sporo. Przy czym jeszcze potrzebuję chyba coś rzucić, tak? Czy nie bardzo? Się zastanawiam, bo niewątpliwie muszę miasto podbić. Więc może byśmy rzucili te buffy tak na wszelki wypadek, żeby jakby przypieczętować swoje zwycięstwo. Schronić się w mieście, te upiory przynajmniej pójdą już w diabły, więc spoko. Oho. Oho. Będzie crash. Bo coś tutaj, widzicie? Coś tu będzie crash chyba. No. Oj, tu będzie crash. No ale dobra, sejwujmy. O matko, to jest... Nie no, zatrzymam to nagranie, bo przecież to nie jest gra, no będziecie strzałki moje widzieć. Co to jest w ogóle? Co to jest, ja się pytam. Czy ja mogę sobie tak spamować strzałkami? Dobra, wrócę jak wczytam ponownie grę, bo to nie jest zabawa w ogóle. Trzeci raz już... Normalnie tak stabilna jest ta gra jak domy w Afganistanie, naprawdę. Dobra, wracam za chwilę. Za chwilę to znaczy w następnym nagraniu, <laughs> niestety.